W moim śnie były.
To jest super hit. Myniu nie na wypasie, między nami ty. Ja tobie mówię, mówię, to Baltona Girls. Uwielbiasz nas, słodziaku. Ej, co się dzieje? To chyba jakieś żarty. Mały melanż, kolorowo, babskie party. Pogadamy, obgadamy, spoko loko. Dlaczego Pewek buja się tak szeroko? Co to za muza i te prostackie bity? Co to za shit? Te Peweksu hity. Wielki karambusz i ciunia mistrz świata. Baltona Girls, cały Pewek pozamiata. Ja tobie mówię, mówię, to jest super hit. Myniu nie na wypasie, między nami ty. Ja tobie mówię.
O, hej. O, cześć.
Siema.
Cześć, co robisz? No, szłam do szkoły. W ogóle byłam na dworze. Piękna natura. Jest wiosna już, nie?
No.
No, a gdzie Sara, Piorun i Angela? Oni zawsze teraz chodzą tak sobie razem, nie?
No właśnie, ale Piorun to jest jedyny chłopak. Tam!
Tak. Mogłeś mi przynajmniej nie zrzucać. Tak, może oni są razem.
Cóż. To!
Nie, na pewno nie. No.
Słyszałem! O, Piorun.
<laughs> Na pewno. Ej, no dziewczyny.
No co? A?
Wiecie, może gdzieś się pozbieramy po szkole, co?
No pewnie, a może zamówimy pizzę?
Tak! A ty?
No pewnie.
Śnieżynka, zgadzasz się?
Mhm.
Fajnie będzie, nie?
No, i to super.
Mhm. Tylko jest jeden problem.
Jaki problem?
Nie mamy forsy!
Ja mam forsę, ja mam z 1000 zł. Mój tata jest bogaty, więc dał mi. I mogę sobie kupować, co chcę.
Uuu.
I mogę sobie tak.
<laughs> No fajnie masz.
No, będziemy mogli.
A masz furę ekstra? Ekstra.
Tak, mam limuzynę, to przywiozłam ją do internatu.
Wow.
O, te dziewczyny.
Tak, tak. Rosa gdzie jest? W pokoju chyba?
Ja nie mam pojęcia.
Nie, widziałam ją, jak szła do pokoju. A Szymon? Szymon też jest w pokoju.
O Boże.
Aha.
Pewnie śpią.
Chodźcie.
Chodźcie już.
Sara, chodź.
Już, już.
Chodźcie, ale szybko, żeby nikt nie wiedział, że to jest tajne przejście.
No przecież ja prowadzę.
Dobra. Czekajcie na mnie.
A!
Cześć. Hej wam wszystkim, cześć.
No siema, siema. Cześć.
Co wy tutaj tak wszyscy robicie?
O, przepraszam, znowu cię przywróciłem.
Dobra, to my już chyba pójdziemy do pokoju, bo musimy coś opracować, tak.
No, niby czemu tak szybko? A, dobra.
Z piorunem oczywiście.
O Boże.
To na razie.
O, na razie.
Narka. Mówiłam.
Ale co?
Ała. Dobra, puchar dajmy tu. Idę. Dobra. Wiecie, wiesz co? Piorun.
Co?
Podobno słyszałam o dyrekcji naszej. Podobno jest jakaś legenda u nas w szkole.
Legenda?
Legenda? Legenda? Tak.
U nas w szkole?
Tak. Jest taka zła kocica. Shother. Nie? No i ona coś ukrywa. Podobno musimy to zbadać wszyscy.
Ale która?
Szlak. Nie wiem, trzeba jeszcze ją chyba znaleźć.
Ona mieszka w tym internacie, czy...
Nie, ona mieszka w jakimś... Dyrekcja mówiła o jakimś portalu i o jakimś przejściu i o niej. Nawet zdjęcie masz? Tak.
A jak ona wygląda?
No wiesz, no trochę dziwnie. Właśnie tak wygląda.
Strasznie, wiesz?
No. I to jak? Kudłacio. <laughs> I trzeba ją znaleźć.
No.
Nie wiem co teraz. Nie mamy żadnej wskazówki? Nie, niestety.
O, nie, ja idę spać.
Macie jakieś pomysły? Na mnie nie licz. Ja nie wiem. Tak, tak. Mówię coś o tajnym przejściu. Jakie tajne przejście? Nie wiem, może... Wiesz, jakie są tajne rzeczy. Już 15 lat pracujemy tu. Tak, masz rację. Piorun, co ty robisz?
Chciałem sobie zagrzać pizzę.
Więc nie wiem, jaki będziemy mieć dalszy plan. Nie wiem, naprawdę.
Dobra, dziewczyny, ja idę do pokoju, nara.
Okej. Zawsze mnie mylą z dziewczyną.
Kogo? Dlaczego?
No mówi do mnie, dwa dziewczyny, a ja jestem chłopakiem!
No ale większość jest nas.
Zabiję cię.
Ha! Ale nie! Nie przejmuj się, Elison taki jest. Tak, chłopacy tacy.
A skąd ona się tu wzięła w tym pokoju?
Jakbyś nie wiedział, to mój pokój.
Przecież to jest pokój Pioruna i Sary.
Nie, oni mają na zewnątrz jakby. Tam taka magazyn.
O lol.
To nie jest o żadne no. Sprzedali mi go. Sprzedali jej pokój? No trudno, jak chcą prywatność mieć, bo przecież Angela i Sara i Piorun to są jakby przyjaciele, przyjaciółki.
Już. Przyjaciółki, wszyscy mylą chłopaków z dziewczynami, ja się zaraz zabiję!
Tak sobie.
Sam jesteś des.
No, Dusty, uspokój się.
A idź.
Jesteś jak dziecko.
Ty jesteś dziecko.
No właśnie nie, my rozmawiamy o normalnych sprawach.
Ble, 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 bla, bla.
Chcesz mnie zdenerwować?
Tak.
To zobaczysz, na co mnie stać.
Wywalę twoją szafkę.
Ej no, to jest nie fair. Postawiam natychmiast.
Nie.
Ej no, wy jesteście jak dzieci. Nie, masz to postawić.
Nie?
To sobie.
Bo to twoja szafka. <laughs> Nie umiem postawić szafki, co za mnie.
Jakbyś nie zauważył, ja jestem dziewczyną. Odczep się od mojego życia.
A dziewczyny mówią, że są silniejsze od facetów, aha.
Nieprawda. Bo to jest nieprawda.
No to nieprawda, no to w ogóle nie jesteście silne.
Jestem silniejsza niż ty.
Ta już chyba w życiu to podnieś. Całkiem to. Ja to podniosę. Widzisz?
Dobra, wiesz, że ci odpuszczę.
No, już puściłam.
To dobrze. Na serio, jesteś silny. Wygrałeś.
Tak.
O, dobra. Idę stąd. Fajna jest nawet szkoła z internatem, nie?
No. No.
Co?
Będziesz moją dziewczyną?
Co takiego?
Będziesz moją dziewczyną?
Dopiero po tylu latach mi to mówisz?
<laughs> No proszę cię!
Dobrze.